Marek Janus, podsumowanie programu Strzał w dziesiątkę. Imię bez literki D. Na przykład Ania i tak dalej. Kasia. Wy możecie mieć również inne odpowiedzi, więc też chętnie uznam. Imię bez literki E to powinno być łatwe, w związku z tym nie będę wymieniał, więc dla graczy to nie powinno być za trudne. W związku z tym bardzo Wam gratuluję. I przypominam, jestem z Wami tu codziennie, siedem dni w tygodniu, a już jutro o osiemnastej program Dro- Droga do Wygranej. siedem dni w, tygo- w tygodniu bez przerwy. Trzymajcie się. Do jutra.